Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sobota. Dla wielu spośród nas to jest upragniony dzień odpoczynku. Dla mnie akurat dzisiaj jest to dzień wielu katechez, wielu treści, którymi będę się dzielił w Warszawie na zajęciach na Akademii Rozwoju Talentów. A pozdrawiam wszystkich tych, z którymi będę się dzisiaj spotykał. Ale najpierw, zanim cokolwiek będzie z przesłania, z opowiadania, idziemy do Jezusa. Jezu, dzisiaj, gdy klękamy przed Tobą z aniołami świętymi, razem z naszą Matką Maryją, która ciągle trudzi się, abyśmy Twoją wolę odkrywali i stosowali Twoje słowo do różnych sytuacji naszego życia. Czytamy dalej dzieło Jana od Krzyża, kontynuując to, co powiedział. A ten święty, jakże wymagający święty, napisał: kto szuka Boga, utrzymując się jednocześnie przy swoich upodobaniach w bezczynności, szuka go po nocy i nie znajdzie. Lecz ten, kto porzucił łoże swych upodobań i rozkoszy i szuka go przez ćwiczenie się w cnotach, szuka go w dzień i znajdzie go wnet. Najpierw trzeba wiedzieć, że jeśli dusza szuka Boga, to wiele więcej umiłowany jej szuka. Ty nas szukasz. W każdej naszej trudności nam towarzyszysz. W każdej naszej radości przeżywasz z nami świętowanie. Ty nas szukasz, ale jednocześnie zapraszasz, wołając i przypominając przez świętego Jana od Krzyża, że oto mamy porzucić nasze upodobania w bezczynności szukania Ciebie po nocy. Daj nam zrozumieć to. Pozwól nam, Panie, abyśmy w ciągu dnia znajdowali czas na słuchanie Twojego słowa. Jezus powiedział: słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia. A Bóg czy nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę.
Wiem, wiem, wiem. Niektórzy mówią, no ale ja się modlę i co? Tak? Modlisz się, jak jest tutaj napisane? Którzy dniem i nocą wołają do Niego. Tak się modlisz? Moi drodzy, ta dzisiejsza Ewangelia, tak jak wiecie, to jest jedna z moich ulubionych Ewangelii, dlatego że pokazuje, no właśnie, moc wytrwałej modlitwy i sędziego, który nie bał się Boga i nie liczył się z ludźmi. Jakbyśmy to mieli w dzisiejszych naszych czasach? No broń Boże, mówię, że wszyscy sędziowie się nie boją Pana Boga. Nie, absolutnie nie. No ale tu jest tak napisane. Jeszcze raz, ten sędzia nie bał się Boga i nie liczył się z ludźmi. <clears throat> I wdowa, która można było powiedzieć, że to <clears throat> z motyką na słońce <laughs> poszła do sędziego, który jest takiej, a nie innej dyspozycyjności, takiej, a nie innej otwartości, to będzie lepsze słowo, i go prosi. I okazuje się, że kropla drąży skałę i doprowadza do tego, że ten oto sędzia zmienia zdanie. Ale Jezus pokazuje coś bardzo istotnego dla nas przez tę Ewangelię dzisiejszą. Pokazuje, zapalając nas przez tę dzisiejszą Ewangelię. Tak naprawdę powodując, że to ziarno do naszego ogrodu duszy wpada, byśmy mogli ten płomień, krótko mówiąc, zobaczyć. Ten płomień miłości, który On rodzi w nas przez zaproszenie nas do wytrwałości. Ta Ewangelia mówi, że chociaż czasem możesz być w sytuacji, w której wydaje ci się, że nie masz relacji z Jezusem, że On ciebie nie słyszy, to ty masz nie ustawać. To ty masz dalej kołatać, to ty masz dalej prosić. Bo jeśli nie dostaniesz tego, co będziesz chciał, to Jezus przez twoje kołatanie pokaże ci, dlaczego ci tego nie daje, albo co daje ci, żebyś zobaczył, co On widzi w kontekście tego kołatania. To jest bardzo istotne. Ta Ewangelia bardzo pomaga zrozumieć słowa: prosicie, a nie otrzymujecie, modlicie się, a nie otrzymujecie, bo się źle modlicie, z listu świętego Jakuba. Pomaga zrozumieć. I tutaj kiedyś Taka nasza siostra Zuzia Zuzelska bardzo gdzieś dotknęła mnie odpowiedzią na zajęciach, które na pytanie postawione udzieliła odpowiedzi, bo ktoś zadał jej pytanie: Zuziu, do którego momentu mamy się modlić? Ja się modlę do skutku. Jak Bóg nie da mi tego, co chcę, a modlę się i On widzi moją determinację, to przeważnie pokazuje mi, dlaczego mi tego nie daje. To jest bardzo ważne. Czy mamy taką determinację? Czy mamy taką gorliwość? Może dzisiaj trzeba się modlić o gorliwość. Może dzisiaj trzeba się modlić o determinację w modlitwie, żeby nie odpuszczać. Żeby stawać przed Panem i wołać: Panie, nie rozumiem Ciebie. Panie, jestem w sytuacji, w której doprowadziłeś mnie do skraju, w który naprawdę przeraża mnie wobec tego wszystkiego, co się dzieje dookoła. Panie, przecież Ty chcesz dla mnie dobrze, bo jesteś samą miłością, jesteś Bogiem kochającym mnie ponad miarę. Pomóż mi zrozumieć to, czego nie rozumiem. Pomóż mi zobaczyć to, co jest tak istotne i ważne i chcesz, bym to zobaczył. Kochana siostro, drogi bracie, mnie ta determinacja w wielu sytuacjach, w których byłem przekonany do woli Bożej, pokazała, jak Bóg działa, działając w inny sposób niż sobie wyobraziłem, ale przez determinację doświadczyłem Jego mocy. Kiedy podczas jednego ze spotkań można powiedzieć, że zamknęły się przede mną wszystkie możliwe drzwi i nie mogłem zrobić po ludzku nic. I jedyna rzecz, która mi wtedy przychodziła do głowy, to żeby stać i rozważać życie Jezusa. Tego dnia, wobec tego wydarzenia, w którym byłem odcięty, można powiedzieć, od innych przez, jak powiedziałem już, zamknięte drzwi przede mną, zmówiłem ciurkiem, przepraszam, <laughs> upraszczając, po kolei, wszystkie tajemnice różańca. Zasadniczo je dzielę w ciągu dnia. I nie zapomnę, kiedy stałem w bezradności, nie mogłem zrobić nic, a wiedziałem, że jestem przekonany, byłem przekonany, że Bóg posyła mnie konkretną misją, a z drugiej strony zamyka serce tych, do których mnie posyła, no bo te drzwi są zamknięte, mówiąc alegorycznie nieco i w przypowieściach. I zapomnę, kiedy skończyłem tę ostatnią tajemnicę chwalebną, odłożyłem różaniec, podeszła do mnie siostra zakonna, która w jednej chwili Tak naprawdę doprowadziła do tego, że mogłem zrobić to, po co przyjechałem, co było moją misją, co było na poziomie mojego serca. Doprowadziła do tego, że nagle wszystkie drzwi się otworzyły. Tak po ludzku, można powiedzieć, podeszła w tym miejscu, w tym czasie do mnie, żeby się spotkać i zrobić to, co wydawało jej się normalnością. A dla mnie było to ogromnym przeżyciem, ponieważ ja w tej sytuacji doświadczyłem ogromnego miłosierdzia nad sobą, doświadczyłem Jego troski i tego, że On to wszystko, z czym ja się zmagam, widzi. Nie ustawaj. Proszę. Nawet jak modlisz się już tyle lat, nie widzisz efektów, to proś Jezusa o zrozumienie, co masz zrobić. Stawiaj Mu te pytania. I proszę, nie bój się tego, że wykroczysz poza nauczanie Kościoła, bo jeżeli On mówi, to ty będziesz wiedział, wiedziała, że to, co będzie mówił, zmieści się w tym, co należy do depozytu wiary. A jeśli nie mieści się to w tym, co należy do depozytu wiary, do tego, co mówi Urząd Nauczycielski Kościoła, to masz bardzo konkretny znak, że ta myśl, to poznanie, to natchnienie, to proroctwo nie jest od Niego. Błogosławię Cię na cały dzień dzisiejszy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.